Przed Wami pierwszy odcinek serii Call of Duty Modern Warfare dwa Operacje Specjalne. Zaczniemy od prostej i krótkiej misji. Piekiełko, zapraszam do oglądania. Dobry, jestem Malczi, a to jest... Halo!
No siema, Malczi.
No cześć. Buziaczek? Dobra, rób to sam. Będę się osłaniał.
Malczi.
Halo.
No biegnij, kuźwa. Run, Malczi, run i, i nie zabij cywila. Jeszcze jeden został.
No spoko.
Ej, w ogóle rekord świata są dwadzieścia dwie sekundy, więc... Ej, dwadzieścia dwie sekundy jest rekord świata, a my to zrobiliśmy w... Dobra, dwadzieścia... No cholera, żebyś szybciej biegł.
dwadzieścia sześć, ja nie umiem biegać.
No właśnie zauważyłem.
Dobra, dzięki, to sobie pograliśmy.